Oj, czemu ja się ubudziłam w tobie? Ej, ta, poczekaj, tata, poczekaj, tata, poczekaj.
No właśnie, a ja w tobie.
Ja bym chciała też się powybijać trochę. A, kurczak był! Tak, kurczaki są! Zombie ujeżdża kurczaka! Chodź! Szybko!
Teleportowałaś się, tak mi... Tam jakaś kura tam była.
Zombie ujeżdżał kurczaka! Zombie ujeżdżał kurczaczki! Poczekaj, czy dostałam piło?
Ten mały
Mam surowy kurczak, tata! Mam surowy kurczak! A ty nie masz surowego kurczaka, ja mam surowy kurczak. Yeah! To sobie go upieczę.
No,
To będzie moja jedyna pamiątka z kurczaka.
tam jakiś łuk, ale nie enchantowany.
Pająk spadł. A ja mam surowy kurczak! Juhu! A kurczaki u nas rzadko się zdobywa. Wiem, że nie o to chodziło, no ale...
Szkoda, żeśmy go żywego nie zostawili. Szkoda, żeśmy go, ale i tak byśmy nie mieli jak rozmnożyć.
Ale on ujeżdżał zombie. Zombie ujeżdżał kurczaka.
A, okej.
Jakie ty tam masz rzeczy?
Ale ty masz kurczaka w takim razie, a ja mam ziemniaka.
Raz. O. Mamy o jeden slecik mniej. No proszę tutaj nie wręczę.
Ja z kolei łuk. O, tutaj będzie coś, tutaj będzie coś fajnego, będzie coś fajnego.
Skąd to wiesz?
Bo był chyba uzbrojony.
Nie dostałeś nic.
I ja nic nie dostałem, żadnego itemku.
Ja też nic nie dostałam enchantowanego.
U, szkoda.
W ekwipunku też nie mam.
Szkoda, że nie wyszedłem.
Szkoda, że nie da się przybliżyć tutaj.
Ja też nie. Ja tylko ten jeden łuk mam taki.
Strzelił we mnie w głowę jeszcze dziad. Chciał we mnie strzelić. Jak tam mam strzałę? Nie ma, bo jestem odporna na wszystko. Mogę tak pokazać, to dzisiaj są moje urodziny. Hehe. Znaczy taka we wtorek to będzie. Ale no, znaczy też zależy, kiedy tata to wrzuci ten U_kasz, o. I też zależy, kiedy wy to będziecie oglądać, no bo chyba przecież nie każdy musi oglądać w tym samym czasie.
A, w lejkach też nic nie mam.
Ogólnie stajcie sobie łapeczki do góry, to jest nasz cel. No sobie łapeczki. Ale nie jest to przymusowe. Temu, komu się podobają nasze filmy, to tak. Żeby nie było, że coś oszukujemy, że to jest przymusowe i że tak, bo nam tak się podoba. Nie. My po prostu chcemy, żeby wam się te filmiki podobały, żeby nawet piosenkę już swoją własną nagrałam. Mam nadzieję, że docenicie to, no bo wiecie, ja się starałam jednak. A macie! Hehe. Ile masz expa?
Ile masz expa? Bo chyba trochę expa chyba dostałaś.
32 mam expa.
No zbierasz. Ja mam, ale mam 35, ale za chwilę będę miał 36, więc okej.
No nie zaglądaj mi!
To jest ciekawe.
Co ty powiedziałeś?
Zbudzisz się komki?
Ja może się na miecz się może przerzucę, bo może jak kijkiem zabijam, to coś gorzej jest na przykład, nie wiem. No jeden łuk, co za...
No halo! Nie wiem, ja ten pierwszy slocik zostałem prawie całkowicie wolny.
Coś tam było, ale oni tego nie opuszczają. On coś miał w ręce,
Czekaj. Okej. Czemu ja słyszę małego zobiaka?
no bo był.
A, dobra. Halo. A, masz. Mały. A, creeper przed moim nosem się pojawił. Hello. Gdzie ty idziesz?
Nie, nie chciałem tego.
Co ty? Dawaj, potwory, respawnujcie się. No, halo. Halo. No, halo. Ahahaha. No. Napiszemy. Halo. Moby. Moby. Jakiś pająk tam jest. Halo, moby. Halo, moby. Gdzieś napisałam? No, halo, moby.
Nie ma nic, no co za... Ty masz jednego kurczaka, a ja mam ziemniaka i łuk.
To jest jakby tak porówno.
Liczyłem na... Tak, ja liczyłem na coś więcej, nie ukrywam.
A ta! Ile mi dopiero minut? Chyba z 15 minut dopiero. Jakiś pająk nam tam. Mi tam syczy. A nie wiem jak wam. Ale to możecie sobie... Nie wiem, czy widzicie mój palec, ale możecie sobie tutaj patrzeć. O, tutaj. O, to, w ten, tutaj. Tutaj, tam, gdzie są napisane. No wtedy będziecie mogli sobie zobaczyć właśnie.
Nie ma nic. No.
Właśnie ja o tym wiem.
No. Kiepścizna.
Gdzie jest słońce? Oj. Czemu ciągle te creepery? Creepery nam nic nie dadzą, oprócz prochu.
Powiedz mi, czy ja też tak bardzo szybko chodzę, bo ty jeden raz to mi się tak
To nie. Bo ja sobie ustawiłam w ustawieniach, że jak jeden przycisk naciskam, to od razu mam speeda.
bardzo szybko, że... Aha, okej, dobra, to może dlatego.
Chyba. Zobaczymy, czy to się zapamiętało. Ustawienia.
Chodź, bo tutaj ich trochę pospadało.
O. Czekaj, bieg. Okej. No.
Nic, u mnie nic.
A masz! Też nic ciekawego. Nie?
No ten ma łuki. Czemu on łuku nie... O, oberwałem, ale od ciebie chyba.
No chyba tak. No ej, czemu on nie daje tego łuku?
Czemu on łuk?
Ja też nic nie dostałam. Mam łuk! Mam łuk! Dostałam łuk. Dostałam łuk. A ja dostałam łuk.
Wiesz, jakby lejek był zablokowany, to by tam na górze by tam zostawało.
Ale właśnie nie ma tego pająka, tam pisałem wcześniej.
Masz łuk, no. I ogólnie remis. Masz kurczaka i łuk, ja mam ziemniaka i łuk.
No. Ui. <gasps> No proszę mi nie zaglądać! Nie rozumiesz? Bo ci zaraz pasnę łapką.
Mamy bardzo podobne. Ty masz więcej nici masz. Masz więcej nici.
A masz! A tak cały czas to jest dla mnie trochę nudne, tak cały czas.
No, zaraz będziemy kończyć.
Ale jak to cały gania?
No, 10 minut jeszcze. I potem może, albo może ja sam będę na przykład ten challenge sobie zrobię i zobaczymy ile. Tylko to wtedy muszę bez ciebie zagrać, bo jak będzie nas dwójka, to mi się nie będą tutaj moby generować, jak będziesz sobie chodzić gdzie indziej.
A to, ja to nie chcę być przy tych mobach.
Dobra, to sobie idź gdzieś.
A dobra, nudzi mi się, dobra, idziemy.
Nie mam nic ciekawsze.
O, opuścił drugi łuk u mnie.
O nie! Wygrywasz! Ech.
Wygrywam, no.
Wygrywa mnie sepleń. Brawo ty. Brawo, brawo, brawo. Dobra. To ich zachęci. To będzie ich duch walki. Mam łuk!
O, jakiś łuk ty tam spadł. A masz?
Tak.
Masz. Masz drugi łuk.
Podobny do twojego. Noc się zbliża.
Tak.
Ej, tata, można...
Tak, zbliża się.
Tata, w tą noc kopiemy tutaj. Dzisiaj jeszcze.
Dobra. Ale nie, całą noc nie możemy, bo nam się tam gdzieś na górze będą potwory generować.
A.
To tylko może być w dzień. Wiesz, gdzieś tam
Ale ładny księżyc.
od spodu tego dachu nam się jakieś pająki wygenerują i będzie klop.
Wow. Wiesz, to już jest księżyc.
No to chodźmy spać. Ja już mogę. I to będzie ostatni dzień, który sobie teraz nagramy.
Czemu? A może ma Fat powie, że nie?